8:11 prawie na zegarach. Proszę Państwa, razem z nami jest pani Aleksandra Szarłat. Witamy serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Autorka książki Jan Nowicki, Trochę anioł, trochę bies. No grube tomiszcze, ponad 700 stron, ale tak mówiłem godzinę temu na antenie, że dwa razy więcej też by nie było dziwne w przypadku takiej osobowości jak Jan Nowicki. W tej książce są różne odnośniki do tego, co on sam napisał, co inni o nim opowiadają, ale istotną częścią są pani rozmowy z nim, które pani na przestrzeni lat przeprowadziła. Takie mam pytanie, zanim pani to napisała, czy on został teraz w pani pamięci przepisany na nowo przez tę autobiografię, przez tę biografię, czy też no pozostał taki, jak jest w pani pamięci?
Zrozumiałam go, dlatego też, że był jakąś zagadką, był takim człowiekiem enigmą. To mnie zainteresowała ta sylwetka, zainteresowała mnie jego postać. Muszę powiedzieć, że ogromnie lubiłam Jana Nowickiego. Bardzo lubiłam rozmowy z nim. Każdy, kto się z nim spotkał i miał okazję z nim chwilę porozmawiać, to tęsknił do tej rozmowy, ponieważ on te rozmowy aranżował. To były takie właściwie teatralne miniscenki. Każdy mój wywiad z nim odbywał się w innej scenerii, miał inny przebieg, on pokazywał się jako inny człowiek. Po prostu był ogromnie, ogromnie interesujący, a przy tym był człowiekiem głębokim. To nie był na pierwszy rzut oka, czy po pierwszej rozmowie można byłoby wysnuć wniosek, że jest rozrywkowy, że żartuje, że mówi różne dowcipy, anegdoty. Natomiast w gruncie rzeczy był człowiekiem głębokim. I ja chciałam tej głębi w nim poszukać, a też jak gdyby odkryć jego życiową drogę i pokazać czytelnikom, których serdecznie zapraszam do tej książki, jak bogata jest osobowość człowieka, jak można daleko zajść, wychodząc z bardzo przeciętnego, no przeciętnego to jest za mało powiedziane, z ubogiej rodziny, z trudnych warunków, bo Jan Nowicki urodził się w 1939 roku, a więc jego dzieciństwo przypadało na lata, pierwsze dzieciństwo przypadało na lata wojny. To nie są łatwe wspomnienia i one też w jakiś sposób uwarunkowują dalszy charakter w ogóle człowieka.
Pani Aleksandra, czy on czasem nie ubarwiał? Ta opowieść o tym, jak ma 3 lata, chodzi i chce zarobić pieniądze, no więc całuję w buta na przykład.
Ależ tak. I całuję.
Pocałuję pana w but, jak pan mi da, nie wiem, złotówkę, dajmy na to.
Tak, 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 tak.
No taka opowieść, Może wymyślił po prostu, bo to świetna opowieść. Czasem takie wrażenie jest. Czy to nie jest tak, że to jest człowiek, który sprzedałby wszystko za dobrą opowieść, albo powiedział coś innego niż sam myśli, po to tylko, żeby się nie zgadzać, żeby była jakaś interakcja, żeby była prowokacja.
Ależ tak, no, był urodzonym prowokatorem. No, czy opowieść o całowaniu w rękę, całowaniu w buty, całowaniu przedmiotów, dzięki czemu zarabiał jako maleńkie dziecko. Czy ona jest prawdziwa, czy zmyślona? Nie wiem. Być może jest prawdziwa, bo on marzył wtedy o tym, o koniu na biegunach i to takim prawdziwym z grzywą i z ogonem. I nie było to możliwe, nie leżało to w zasięgu możliwości finansowych rodziny. Więc może tak sobie wymyślił, może to był jakiś przypadek.
Mhm.
Natomiast generalnie oczywiście uwielbiał ubarwiać życie, ubarwiać opowieści. Bardzo często, i tutaj miałam to szczęście, że rozmawiałam z wieloma przyjaciółmi Jana, którzy niejednokrotnie mi mówili, że potrafił jednego dnia mówić coś innego, a drugiemu Jerzy Stuhr na przykład, którego to bardzo denerwowało, Andrzej Grabowski, którego to denerwowało. Jerzy Stuhr mówi wręcz, że Janek cyganił, cyganił i mówi, jak to? Przecież wczoraj mówiłeś jeszcze co innego, a dzisiaj temu zaprzeczasz. Na co Nowicki? Bo to było wczoraj.
<laughs> No tak.
<clears throat> Także opowieści miał cudowne, a najcudowniejsze snuł z Piotrem Skrzyneckim, wielką, wielką postacią w Krakowie i w życiu Jana. Prowadzili fantastyczne rozmowy, które bardzo często opierały się na tym, że jeden zaprzeczał drugiemu i to prowadziło do jakichś zabawnych wniosków.
Tak, to do dzisiaj pamiętam wywiad telewizyjny Jana Nowickiego, który opowiada, jak to spędzili na dyskutowaniu i jeszcze przy okazji czymś więcej całą noc z Piotrem Skrzyneckim. Nad ranem, bo ma spektakl, bo coś, Jan Nowicki idzie spać, ale budzi się już po godzinie, bo ktoś rzuca kamieniami w okno. I to jest Piotr Skrzynecki, który krzyczy: wstawaj ty sybaryto. I tutaj zwrócił się do kamery podczas tego wywiadu telewizyjnego i palcem wskazując do kamery mówi: panie Piotrze, jeśli ja jestem sybarytą, to jak pana nazwać w takim razie? Więc to bez przerwy grało w nich, ale ja pamiętam inną jeszcze jego opowieść a propos tego miasta, miasteczka 3000 mieszkańców, Kowal pod Włocławkiem.
Kowal. Mhm.
To ja pamiętam jego opowieść, ale on potem multiplikował tę opowieść, zdaje się, w różnych wywiadach, że na przykład w tym rodzinnym Kowalu to jest taka tradycja, że przed pogrzebem, jak ktoś umrze, to jest wystawiony w domu, w otwartej trumnie, a potem w tej otwartej trumnie jest wynoszony na zewnątrz. No i opowiedział historię O jakimś swoim sąsiedzie, który w jakimś wypadku stracił nogi. I leżąc w tej trumnie otwartej, jak był wynoszony, to nagle nieboszczyk zjechał do połowy wysokości trumny. On uwielbiał tę opowieść, bo to był czarny humor, a on lubił. Lubił i lubił po bandzie, prawda?
Ulubił czarny humor. Tak, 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 lubił bardzo. Natomiast jeszcze nawiązując do rozmów z Piotrem, bardzo często właśnie spędzali noce i też spędzali noce w kawalerce Jana, kiedy on już pod koniec pobytu w Krakowie tam kupił sobie kawalerkę na Prądzyńskiego i oni potrafili siedzieć całą noc na balkonie i rozmawiać. Przy czym ja bardzo żałuję, że te rozmowy nie zostały nagrane przez kogoś, bo wyobrażam sobie, że dzisiaj stanowiłyby wielką wartość. I mnie ogromnie się podobało to, taki motyw tych rozmów, jak oni recenzowali filmy Andrzeja Wajdy. <clears throat> I zasada była taka, że jeden mówił, wyrażał się pochlebnie, to wtedy drugi musiał wyrażać negatywną opinię. I zmieniali się w tym, który był pochlebcą, a który właśnie krytykiem. No, ogromnie żałuję tego, bo wyobrażam sobie, jak wspaniały był to teatr.
No podejrzewam też, że w ogóle cały wątek, można by całą książkę napisać o ich relacjach z samym Andrzejem Wajdą.
W relacjach. Tak.
To bezustanne spory i przy okazji biesów słynnych, ale też już zaraz na początku, jak się spotkali przy popiołach, prawda?
Przy popiołach.
O nieznajomość tekstu.
Tak, o nieznajomość tekstu,
Zwykłe awantury reżysera z aktorem, pan nie umie tekstu. I to trwało latami.
Tak, tak. Tak, tak, no ale to jeszcze chodziło o to, że słyszała to Beata Tyszkiewicz, uwagi Andrzeja Wajdy i Pola Raksa. No i to po prostu było dla Jana nie do zniesienia, że przy kobietach go tak upokorzył. Powiedział, że a co to za aktor, który nie umie tekstu, więc później Jan mu się odgryzł w trakcie prób. Powiedział, a cóż to za reżyser, który nie umie reżyserować. Jak on się nauczy reżyserować, to ja będę znał tekst.
To ze Skolimowskim było. Ja to nawet sprawię, że krzesło zagra. To pan pójdzie zatrudnić krzesło i wyszedł z planu.
Tak, wyszedł z planu i chciał pojechać, w ogóle wyjechać.
Ale tutaj jest coś, co też się pojawia na początku książki, więc ja tak podejrzewam, że pani też czuje, czy to nie są być może słowa klucze czasem w sprawie jego osobowości, bo on mówi, że najcudowniejsze były lata 50.
No właśnie, on to powiedział.
Tu jest stalinizm, a on mówi, bo po prostu ludzie się kochali, bawili i rozmawiali ze sobą. I to jest przedziwne, prawda?
I to jest, ale to jest prawda, to jest prawda. Ludzie spotykali się, łączyli się, szukali miejsc, gdzie mogą być razem. No o tym mówi mój Spatif, moja poprzednia książka, że wszyscy szukali jak gdyby tego ciepła, tych ludzi wokół siebie.
Tak.
I tutaj Jan pięknie opowiada o tym, jak z tego Kowala wyjeżdżały furmanki, jak już było ciepło, jak jechali do lasu, jak w tym lesie ustawiano deski, taki podest robiono do tańca, ktoś grał na harmonii, na akordeonie, matka gotowała rosół na kamieniach. Cudowne wspomnienia. Ja właśnie mu mówiłam, ja mówię, no ale wiesz, no przecież to lata 50., to jest stalinizm. On mówi, ale jak ludzie wtedy ze sobą żyli, jak byli blisko. I tego brakuje.
No tak. To chciałbym, żebyśmy przez chwilę porozmawiali. No oczywiście on zagrał mnóstwo fantastycznych ról, ale taka jedna i bardzo się cieszę, że w tej książce jest tyle miejsca na ten temat.
Mhm.
To jest jak u Wajdy gra w Biesach Stawrogina, takie uosobienie zła. Zresztą cała ta realizacja, no gdzieś tam w cieniu też nagle na jednej z ostatnich prób umiera Fabisiak na scenie przecież, słynny.
Tak, tak, no, na drugiej generalnej.
Jest rozpacz, zabiera i Kazimierza Kaczora, i Nowickiego Wajda na kopiec Kościuszki, gdzie się zwierza, że za chwilę będzie największa klęska w dziejach tego teatru.
Ponieważ tak, chyba że cenzura uratuje i zdejmie spektakl.
Chyba że cenzura jeszcze wstrzyma spektakl. A potem jest wielki, ogromny triumf, ale i ta jego postać Stawrogina, takie uosobienie zła, można by powiedzieć. I to taka cezura, jak rozumiem, w ogóle w jego życiu nie tylko aktorskim, ale i osobistym, bo wszyscy mówią, że on się zmienia wtedy.
Ogromna, ogromna cenzura. Tak, osobista. Tak, tak. No właśnie mnie to bardzo zainteresowało. Ja miałam to szczęście, że jako licealistka, zresztą zawsze interesowałam się teatrem, miałam szczęście oglądać Biesy. Wywarło to na mnie ten spektakl tak niesamowite wrażenie, że pamiętam do dzisiaj, zresztą wszystkie teatralne role Jana, te wybitne, zwłaszcza u Wajdy, bardzo mocno utkwiły mi w pamięci. A Stawrogin jest takim kluczem do, moim zdaniem, też do jego osobowości. I ja tutaj w tej książce wyróżniam okresy w życiu Jana. Pierwszy to jest taki radosny, można powiedzieć, kiedy on, to jest czas fiołków, konwalii, kwiatów, matka obsypuje go różami w dniu imienin. A kolejny okres to jest właśnie drugie życie Jana N. Ja to tak zatytułowałam ten rozdział i to jest właśnie rozdział, kiedy on zaczyna grać Stawrogina. Bardzo, bardzo mi się wydała istotna ta rola dla jego psychiki, dla jego rozwoju, dla jego sposobu bycia i też rozmawiałam, szukałam wśród jego znajomych ludzi, którzy mogliby go pamiętać sprzed biesów i po biesach.
Zacytuję Macieja Karpińskiego, który mówi: wtedy jeszcze on był jedynie aktorem, który grał swoją rolę. Później stał się już Janem Nowickim, który od czasu do czasu zniżał się, żeby coś zagrać.
Tak to było, tak to było. Zresztą też bardzo, bardzo zapadło mi w pamięć zdanie Andrzeja Wajdy, kiedy go zapytano, dlaczego nie zatrudnia, nigdy nie zaangażował Jana Nowickiego do swoich filmów, do żadnego ze swoich filmów.
No chyba, że Popioły.
Tak, no Popioły to była pierwsza rola, ale to w ogóle to nie była jakaś rola pierwszoplanowa.
No Wyganowski to nie jest pierwszoplanowa.
Wyganowski to jest drugoplanowa właściwie, nawet może trzecioplanowa rola. Natomiast Wajda odpowiedział tak, że kiedy widzę pana Andrzeja w teatrze, to jest on gra, on rzeczywiście jest sobą. Natomiast w kinie mam wrażenie, że on wysyła na plan kogoś innego, a sam siedzi, siedzi, przygląda się, pali papierosa, siedzi i przygląda się temu, który gra w filmie.
No tak, ale coś takiego jest, że on te role, te początkowe, te pierwsze trzy, które mu dały rozgłos chociażby, to on się o tych rolach wypowiada jak w jakiś taki lekceważący sposób.
Mhm. No tak, ale to jest prowokacja, to jest prowokacja, to jest...
Nigdy prowokacja, żeby go dalej chwalili, bo nawet potępiają go, że to jakiś rodzaj minoderii takiej.
Tak, oczywiście, ale też i prowokacji. Ja na przykład pierwszy mój wywiad z nim, ja robiłam ten wywiad w 92 roku, 1992 roku, czyli w poprzedniej erze, w poprzedniej epoce. Natomiast on już był wtedy po Wielkim Szu. Natomiast nasz wywiad ja oparłam o Dostojewskiego. I rozmawiałam z nim, bo byłam też wielbicielką prozy Dostojewskiego, to taki był czas, zresztą po Biesach on się bardzo przyczynił do tego Wajda, do tego, że młodzi ludzie czytali bardzo Dostojewskiego, chodzili z tomami Biesów, z Idiotą pod pachą. I rozmawialiśmy cały czas z Dostojewskim. Janowi to się bardzo spodobało. To była bardzo długa rozmowa.
Ukradł Swinarskiemu Bachtina, który o tym pisał.
Tak, tak. Ukradł, był u niego w domu, zobaczył tego Bachtina i wyniósł go, obiecując wrócić, ale ponieważ Bachtin był wtedy naprawdę rarytasem, tak, ja sama gdzieś kupowałam z jakiegoś, nie wiem, z jakiejś trzeciej ręki, to on tego Bachtina, zresztą potem tego Bachtina wykorzystywał na zajęciach ze studentami.
Nie do zdobycia. Pani Aleksandro, nie wybaczyliby słuchacze, gdybyśmy nie weszli i na temat związków życiowych, miłosnych z kobietami Jana Nowickiego. Tu bardzo znane nazwisko, nazwiska w ogóle Marta Mesarosz, Barbara Sobotta. No to nie wszystkie przecież.
Małgosia Potocka.
No tak, a nie wszystkie nazwiska jakby, prawda?
Mhm, mhm.
Się da wymienić. Czy one o nim chętnie mówią już wtedy, kiedy odszedł i się nie może sam obronić?
No
Chętnie mówią? Chcą sobie coś zostawić? Pani czegoś mu oszczędziła w książce, jakiejś opowieści?
<laughs> Wie pan, no on miał tyle. Jacek Bromski mówi, że, z którego pytałam właśnie też o kobiety, powiedział, no Janek to miał z 1500 romansów. Naprawdę, naprawdę nie sposób wszystkich wymienić. Natomiast te, o których pan mówi, no to najważniejsze, no Marta Meszaros, cudowna kobieta, wspaniała reżyserka, 30 lat związku z Janem. Takim związku nieformalnym, że każdy z nich mieszkał osobno i zdaje się, że to było jakimś sposobem na życie, bo wtedy im się świetnie układało. Oczywiście też były góry, doliny. Jan w tym czasie, <clears throat> w czasie związku z Martą miał inne romanse.
A mogę zapytać o taką rzecz, że Marta Meszaros podobno zapraszała te kobiety, z którymi się spotykał, na rozmowy dyscyplinujące.
Tak, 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 bardzo często skuteczne.
Skuteczne?
Bardzo często skuteczne. Oczywiście to też zależało od Jana, ale on kładł uszy po sobie, byle było dobrze, byle była zgoda, albo pakował się, wyjeżdżał do Kowala, czy potem do Krzewentu, bo tam wybudował dom. I no, one przyjeżdżały, no Marta pół roku po rozstaniu z nim, kiedy on postanowił ją porzucić definitywnie, pojechała jakby nigdy nic do Krzewentu, właśnie do tego domu. Taksówkarz wyjął walizkę, ona weszła, poszła do kuchni, zaczęła obierać z jego matką, z matką Jana ziemniaki. No i koniec, i nie było żadnego pytania, dlaczego on odszedł, co się stało. On się odgrażał, co też on jej zrobi, co też on powie. Nic takiego się nie zdarzyło. No był uroczy, był uroczym człowiekiem. Potrafił uwodzić rozmową, rozmową uwodził każdego. I kobiety, i mężczyzn, którzy też go uwielbiali. Miał wielu przyjaciół. I muszę powiedzieć, że bardzo można pozazdrościć Janowi właśnie przyjaciół, bardzo interesujących ludzi, którzy poszliby za nim w ogień. I to rzeczywiście całą masę, jak on to zmieścił w swoim życiu, jak on to zrobił, że ich wszystkich miał, naprawdę nie wiem, ale to jest fantastyczne.
Fantastyczne. Tak pod koniec życia opisywał, jak się starzeje.
No, bardzo nad tym bolał.
I bolał, no bo przecież był pięknym mężczyzną. Przecież jak się pojawił na ekranach, no to czy 16 czy 60-latka były ciężko zakochane. Ale robił to nawet z pewnym okrucieństwem pod swoim adresem. To być może jest taka kwintesencja jego podejścia do rzeczy. Nic w pół drogi.
Nic, bardzo nad tym ubolewał, przyglądał się sobie w lustrze, krytykował. Ja zresztą tutaj zamieszczam fragment jego felietonu, gdzie on opisuje siebie bardzo dowcipnie, z ogromnym dystansem. Naprawdę jest to niezwykle zabawny <clears throat> opis, no ale wskazuje na to, jak bardzo, jak wielką wagę przywiązywał do wyglądu zewnętrznego i do przemijania. I był też, nie powiedzieliśmy o tym, że był poetą, że był pisarzem, że szukał różnych dróg w życiu.
Że potrafił, to chyba zresztą przejął od Piotra, takie powiedzenie, życie trzeba umieć sobie reżyserować. Więc trzeba powiedzieć, że on był fantastycznym reżyserem swojego życia.
No tak. Ale też oddajmy, że jak napisał powieść, w której bohaterką jest jedna z jego partnerek, to zapytał o zgodę najpierw. Chyba że to proforma tylko zrobił.
Mhm. Nie, nie, nie. Rozmawiałam z tą osobą, Małgorzata Bajura, i to książka Białe Walce. Ja czytałam oczywiście tę książkę wcześniej, zanim zaczęłam rozmawiać z Małgosią, zresztą przeuroczą kobietą, bardzo, bardzo sympatyczną, mądrą. I Małgosia powiedziała, słuchaj, a czytałaś tam fragment w tych Białych Walcach, bo tam jest dokładnie opisane nasze spotkanie. I opowiada mi, że on oczywiście prosił ją o zgodę. Jest zaszyfrowana tam tak, że trudno ją odnaleźć, zidentyfikować, że to właśnie ona. Ale tak, to była ona, to była wielka miłość.
Proszę Państwa, Aleksandra Szarłat, Jan Nowicki, trochę anioł, trochę bies. To nie tylko z powodu owego Stawrogina ten tytuł.